Niezłe to podwojenie zrobił Murphy. To zawsze przy Florensie jest temat, jak tutaj bronić te akcje dwójkowe. Teraz ze zmianą krycia. Bogucki nad koszem, nie! Za dwa czy za trzy?
<laughs> No za trzy chyba.
To za trzy chyba.
Tak, tak. Uśmiech na twarzy Florensa. Niecodzienna, absolutnie niecodzienna sytuacja. Myślę, że to taki kosz.
No już widzieliśmy tysiące pomysłów, jaki James Florence zdobywał punkty za trzy.
Prawda? Tak. <laughs> Nie dotykaj, Adrian, nie dotykaj.
Nie dotyk, ale takiego rzutu jeszcze nie było z biodra. A tutaj mówiłem, że z moździerza zawsze strzela Florence, a to tu naprawdę był strzał z moździerza.
Nieudany ten rzut zbiera Blake i przyspiesza MKS, ale gubi piłkę Chilej i z takiej szansy już nie zmarnuje. Ostrzeżenie dla 29 punktów na koncie Raya Thorntona. Ale teraz łatwo puścił Krampelia, ten zdobywa punkty spod obręczy.
Kolejna jego zbiórka, już dziewiąta dzisiaj.
<laughs> Ależ cudownie.
No ale Łączyński znowu przewiduje, co się za chwilę wydarzy. Nad kosz do Petraska i ten trafia z faulem Kostrzewskiego.
Wow.
Jak on to zmieścił jeszcze?
O, mówiliśmy o tym, to są profesorowie, eksperci, jeśli chodzi o rozegrania w przeróżnych okolicznościach. No ale ten przechwyt, sam nie wiem, co było piękniejsze. Czy asysta, czy przechwyt?
No ale te...
X dzisiaj nie może się zupełnie wstrzelić. Teraz świetna wrzutka do Krampelia, ależ akcja, jedna zasłona w plecy. I proszę bardzo. Cóż za zagranie.
Się z kozłem Jakub Schenk, to wszystko wpływa na całą akcję, na jej płynność.
Ale brawo dla Vinalesa, który ale do końca jednak pilnował, tak?
Oj!
Był na posterunku Wyka.
Bez przekonania, bez tej szybkości, bez tego pierwszego kroku Ivy.
Z MKS-em Zastal już od początku świetnie rzucał, wypracował sobie dużą przewagę i później trudno to się odrabia. Teraz Zecewicz i Alford blisko siebie. Zecewicz łatwo tutaj mija od końcowej linii. Są punkty. Dobry początek Zastalu.
Inne zespoły, jak na przykład zespół Nancy Basket z Francji.
No, teraz była akcja przygotowana dla Iviego.
Pięknie, pięknie po raz kolejny.
O, ależ teraz Leslie poleciał po raz kolejny, tak? Niby nic, ale widzimy, ta sprężynka w nodze jest.
Świetna zespołowa akcja, dobre podanie Vinalesa.
Petrasek kontra Mazurczak. Drugi tam mały zawodnik się czai do pomocy. Mazurczak zabrał tę piłkę Petraskowi.
Oj tak, za długo trwały przygotowania. Fej!
Fej, no ależ król wsadów teraz poleciał. 4-0 w dogrywce dla Kinga.
Oj, przewinienie ofensywne, tak.
I faul w ataku Petraska.
No, posypał się Anwil w tej pierwszej minucie dogrywki. To tak jest zazwyczaj tutaj właśnie ta motywacja, wyjście z odpowiedzi.
Chciałby tutaj przetestować możliwości Sewioła w obronie. Zespół GTK, Sewioł dookoła, Sewioł za plecami i Bogucki z góry prawie. Niesamowita akcja, Wiktor Sewioł, co za sztuki.
Oj tak. No, takie małe NBA nam tutaj zawitało również do Gdyni. Spójrzmy raz jeszcze, bo cała sekwencja była niezmiernie ciekawa i udana.
Popatrzmy, nie dał się nabrać. Tutaj chciał Roland koniecznie, żeby Put zagrał tyłem do kosza z Sewiołem, ale złe było to podanie. Przechwyt. Dookoła Rolanda leży weteran i za plecami do Boguckiego.